Przedstawię dwa prościutkie rozwiązania. W pierwszym wykorzystamy wzór na pole trójkąta, co wydaje się dosyć naturalne, skoro właśnie o pole trójkąta jesteśmy proszeni. Z kolei drugie będzie jeszcze prostsze, krótsze i sprytniejsze, ponieważ tam nie będą potrzebne już żadne wzory. Wystarczy odrobina spostrzegawczości i sprytu. Rozpocznijmy od narysowania całej sytuacji na w miarę starannym rysunku. Wystarczy pierwsza ćwiartka. Punkt A leży 4 jednostki nad początkiem układu współrzędnych. No i teraz zastanówmy się, jak z tego punktu poprowadzić prostą L. Pole trójkąta jest równe 8. No a to pole trójkąta to jest 1 druga razy długość podstawy, którą nazwałem A1, razy wysokość, czyli 4. Wysokość to będzie ten kawałek osi Y od początku układów współrzędnych do punktu A. Z tego równania natychmiast dostaniemy A1 równe 4. Mamy zatem taki punkt przecięcia i taki fragment prostej L. Dostaliśmy trójkąt, który jest połową kwadratu o boku długości 4, stąd wszystko się zgadza. Pole tego trójkąta faktycznie wynosi 8. Teraz podobnie przechodzimy do tego większego trójkąta i otrzymujemy jego podstawę równą 5. To będzie ten punkt i odpowiedni fragment prostej K. Ta prosta razem z osiami układu współrzędnych wyznacza trójkąt o polu 10, trójkąt prostokątny. Nas interesuje pole tego szarego trójkąta, którego podstawa ma długość 1, a wysokość, jak w każdym poprzednim przypadku, ma długość 4. Stąd pole tego trójkąta wynosi 2. Przejdźmy teraz do tego krótszego i lepszego rozwiązania. Rysunek nie musi być już taki dokładny, niech to będzie taki prościutki rysunek poglądowy, a zaczynamy od rysowania tego większego trójkąta o polu równym 10. Mamy tutaj punkt B na osi Ox. No i teraz zauważmy, że trójkąt AOC, ten trójkąt o mniejszym polu równym 8, ma takie same dwa wierzchołki, punkt A i punkt O. Skoro punkt C, wierzchołek C, leży również na osi Ox, po tej samej stronie co punkt B, no to nie ma wyjścia, ten trójkąt AOC jest zawarty w trójkącie AOB. Stąd, aby otrzymać pole tego szarego trójkąta, wcale nie muszę wyznaczać podstawy i wysokości tego trójkąta, tylko mogę po prostu odjąć te dwa pola, które już mam. Wystarczy od dziesiątki odjąć ósemkę i dostaniemy pole szarego trójkąta.